Jestem Klapioczek.
A ja Krasnal.
To jest nasza seria Let's Playów Minecraft. Zaczniemy może od stworzenia świata. Jak ją nazwiemy?
Nie wiem, może... New World. <laughs>
No, już ją nazwałeś. Dobra, to co planujemy zrobić w tym odcinku?
No, w pierwszym odcinku oczywiście drewno i jakaś jaskinia mała i inne, nie?
Co? Ny. Aha. No to świat mamy trochę dziwny. Znaczy resp.
O, jest drewno.
Jedź, jedź, jedź. Ej, a patrz jaką wodę mam dziwną, takie różowe, takie coś, nie?
No to dziwne, jakiś bóg może.
No. Nie, nie Bóg, bak.
Bak, Bóg. Kto to wie, jak to się wypowiada.
No. Jak świnie, nie?
Każdy lubi drewno oczywiście.
A dlaczego nam na początku drewno będzie? Może powiedz.
No to może najpierw zrobimy sobie jakieś pierwsze narzędzie, łopatę może jakąś i kilof. Potem w jaskini jakąś znajdziemy, wykopiemy jakąś sobie dziurę ładną. I zrobimy węgiel drzewny, żeby mieć pochodnie na przetrwanie nocy.
A czemu nie węgiel kamienny?
Bo węgiel kamienny wydobywa się z kamiennego kilofa, a taki węgiel drzewny jest łatwo dostępny i szybciej się go robi.
Co?
No szybciej się robi, niż się znajduje węgiel taki, wiesz, normalny.
Nic nie zrozumiałem. Ja. Krasnal, a skąd ty tyle wiesz?
Co? Wiesz, gra się trochę, nie?
Ile?
Z pół roku.
Nie kłam.
No nie kłamię, serio.
Wczoraj ci zainstalowałem.
Kłamiesz.
Nie kłamię.
Kłamiesz.
Dobra, to ile drewna ścinamy?
Tak, te dwa jeszcze drzewa ogarniemy i zrobimy
No i jedziemy dalej. Zauważamy sadzonkę.
no sadzonkę mamy sobie, posadzimy jakieś drzewo.
Wow. Sweet.
To będzie nasza boska sadzonka. Będziemy ją trzymać tak długo, aż nie wybudujemy sobie domu.
Mhm. Bo jak wiadomo, każdy mężczyzna powinien spłodzić syna, zbudować dom i posadzić drzewo.
I kwiatka.
I kwiatka.
Jakiegoś ładnego.
Jakiego bierzemy? Różowego czy czerwonego, żółtowego? Nie, żółty czy czerwony?
Żółty.
Żółty?
Jaki jest dostępny?
Żółty.
Czerwony.
A tam był żółty z tyłu.
Ale tu jest czerwony.
A tam był żółty.
Wolę czerwony.
Żółty.
Czerwony jest mój.
Niebieski.
Czerwony.
Ej, dobra, niech ci będzie.
Tadam.
No to mamy drzewo. Nie, sadzonkę.
Ale mamy fajnego ludzika.
Kwiatek. No ale skin nie.
Aha, może dodam, że 64 to jest maksymalna ilość itemów na jednym polu. Nie wiem, jak to powiedzieć. Wszystko oprócz śnieżek mi się zdaje, bo tylko można po 16.
Śnieżek tak, 16 tylko.
No. No i teraz szukamy węgla, węgiel.
O, ale kwiatków.
Ty, a czekaj, jak jest z respawnem? Tam, gdzie zrobimy pierwszy domek, coś zrobimy, no to tam będzie respawn, czy?
Tam gdzie będzie łóżko, z tego co jak u mnie gram, to tak widzę to.
Aha.
Tam gdzie łóżko.
Aha. No to musimy sobie zrobić, tak wiesz, takiego respa fajnego.
O, to jest na pierwszą noc, fajnie.
Co? Ale łóżka nie robimy. Czy robimy? Na razie nie, nie?
Nie, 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 na razie nie.
O, workbench jeszcze co zrobiłeś. Stół do craftingu, stół do robienia rzeczy.
Troszkę patyczków się przyda.
Patyków, gałęzi.
Po co ja wychodziłem z tego, no nie wiem.
No jesteś pusty.
<laughs> Czy to mi miało obrazić?
No.
I teraz takie małe pytanie dla ciebie. Dlaczego nie wyłączyłeś gadu gadu?
Bo gadu gadu to zło.
Widzisz, jakiego masz fajnego pieska? Musicie wybaczyć za kolegę, no niestety. Głupi pies, to zrobisz. Ale my lubimy psy. Więc...
Kuba lubi jeść. Zwłaszcza z keczupem.
Jaki Kuba, jaki Kuba, po nazwiskach to wiesz. <laughs>
<laughs> Nazwiska?
Po imieniu to nie tu.
Nie dyskutuj.
<laughs>
Niech znają twoje prawdziwe imię.
Prawdziwe imię, tak, ej. Epoka kamienia minęła.
To jak? To jak powinienem powiedzieć?
Tylko prawdziwego imienia, a nie twoje prawdziwe imię.
No prawdziwe imię.
<laughs> Imienia.
Imię.
<laughs> Jeden pies, jak to się wymawia.
Imię. Dalej. Zrób jeszcze parę narzędzi, bo tutaj trzeba...
Idziemy dalej.
No gdzie chcesz dalej?
Póki słońce świeci, idziemy.
No, słońce świeci, deszczyk pada.
Gdzie jest słońce?
Tak dalej. Słońce nad nami.
Tu jest słońce, to idziemy tam. Dobra.
<laughs> Popatrzyłeś się na słońce, więc idziemy tam?
Tak.
Aha.
Spodobał mi się ten kierunek. <laughs>
Mhm. Jakieś... O, bambusy?
O!
Let's go.
Ładnie tu jest.
Nie.
Mi się podoba.
A ja może zrobimy domek nad wodą.
Ale że na takich palach albo coś takiego?
No, no, no. I do środka... A nie, to zresztą powie się kiedy indziej. Ale taki fajny pomysł mam co do piekła i w ogóle.
Aha. O, tu fajnie jest.
Myślisz?
Ładnie, ładnie. O.
Ale po ile bambusów?
No i będzie...
Ty, a może tak przy okazji poszukaj gliny, bo to...
Tutaj raczej gliny nie będzie, nie widzę nic.
No nie, bo to musi być piasek plażowy, zgadza się.
Ogólnie piasek. <laughs> Ale tak, no ogólnie na plaży musi być gdzieś blisko.
No, a to jest piasek. No właśnie. Ej, wągiel, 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 cofaj się, cofaj się.
Gdzie? O.
O, ale wąga.
Jest! Święto.
O, i widzicie Państwo, mamy węgiel piękny.
Państwo.
No dobra. Ten kto obejrzy. <laughs>
Powiedz, siema.
No siema się.
No. To wiecie, trzeba ogólnie tak.
Oto chyba wypada nam plan węgla drzewnego, ale zrobimy, żeby było wiadomo, jak to się robi, jakby ktoś nie wiedział.
No. Powiedzmy.
Pam, pam, param. Ale go jest, ładna żyła.
Jaka żyła?
No żyła węgla, nie?
Aha, żyła węgla. No.
Jest, jaki ty pusty jesteś.
Are you fucking kidding me?
Jest.
Co jest?
Tak żartuję z ciebie.
<laughs> A wiesz, co ja powiedziałem?
<laughs>
Inteligencją mój kolega nie grzeszy, no ale... Ej, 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 ej.
Co?
Aha.
Tam też jest.
No.
<laughs> Kura.
Kura? Bij dziobaka.
Bijemy kura. Czekaj.
A to czy to ci wygląda na kurę? Tak bardziej kaczka taka.
No bardziej kaczka, ale niech będzie kura.
Ale nie, nie, bo kura nie ma takiego tego.
A, mamy piórko.
Mamy piórko.
Piórkę miałem.
A zrobimy poduszkę?
Świnie. Owca by się przyjęła.
Świnie, świnie, świnie. Do czego ci owca?
Żeby była wełna.
No ale... No, po co ci wełna na razie?
A wełna, żeby zrobić łóżko.
Ale łóżko na razie nie robimy, nie? Tam gdzie będzie resp nasz tego.
No to ale na noc trzeba coś mieć, nie?
No niby tak. Ty po to, jaka góra.
Ło.
O, glina.
O, właśnie glina, ale ładnie.
Ale sweet.
Ładnie tu. Tyle mało drzew.
Tam drzewa się posadzi się tego.
Ale tu za górą mamy.
Posadzi się...
Trzeba go nazwać jakoś, tą sadzonkę naszą.
No. Oh yeah. Mamy glinę.
Sporo jej, jak na takie miejsce.
Jak? Ja zawsze mam sporo gliny.
Ale jak na takie miejsce?
Jak, na jakie miejsce? Nie obrażę przyszłego noclegowiska.
No takie o.
Ale tak fajnie to wszystko wygląda, nie? Takie.
No.
A ogólnie domek z czego będziemy robić? Cegły? Czy inne?
Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc. Jeszcze nad tym nie myślałem.
Ja też.
Ale zaproponuj coś może, ty masz głowę pełną pomysłów.
Ja nie wiem, ja pomyślałem, żeby zrobić koloseum.
Koloseum. Nie w tym odcinku. <laughs>
No jak to nie? To jest chwila, moment, 2 minuty.
Jasne. Bo dla ciebie.
No.
Ale ładne góry.
No, takie, wiesz, takie.
Trzeba je przekopać.
Mówisz, ej, co tam jest takiego czarnego?
Może jaskinia jakaś.
Myślisz? No, jaskinia.
A my na jakim poziomie gramy trudności w ogóle?
Nie wiem.
Sprawdzimy. Peaceful.
Peaceful. No weź na hard. Albo dobra, normal.
Nie, normal. Będziemy twardzi.
Ty, tu jest fajna sieć jaskiń, to tu może być coś ciekawego, ale to, ej, to stój, to w następnych odcinkach będziemy jechać te.
Ale gdzieś trzeba spać, nie?
No spać trzeba. To co, w następnych odcinkach idziemy tam zwiedzać? Dół?
No możemy. Najpierw sobie tutaj
To czekaj, to na razie to zabuduj.
sobie będziemy mieszkać. To na pewno się gdzieś kończy. O, widziałeś.
No, fajnie. Ej, wągiel?
Gdzie? Nie, wydaje ci się.
Żartowałem.
Zrobimy jakieś, wyrównamy to jakoś.
No.
Żeby to jakoś wyglądało.
Ale od razu. A, zresztą.
A tak, żeby wiesz, prowizoryczne coś.
Tak rozumiem. No właśnie, jedna noc, ale już się stracę.
O, żelazo!
O, żelazo. A mówiłem kop? Mówiłem kop?
Ty mówię. <laughs> Oczywiście.
Ja ci mówię kop, ty się słuchaj.
Ej, podłożył.
No, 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 a zawsze coś. Możemy zrobić już mieczyk. Łopatę.
Znaczy, no, mieczyk zrobimy.
Co, z żelaza?
Nie, z kamienia zrobimy miecz.
Nie, to lepiej z żelaza. A w sumie.
Dlaczego ty nie masz ekwipunku na E? Tak jak każdy inteligentny człowiek.
<laughs> Bo jak każdy inteligentny człowiek mam na I. Jak inventory.
A ja mam na E, jestem lepszy.
Mhm.
Drzwi.
No po co ci drzwi teraz? No chociaż. Pokaż, jak się je robi chociaż.
No. No właśnie, tak się robi.
Tak się je robi.
O.
<laughs> Co robisz?
Tak się robi drzwi, jakby ktoś nie wiedział.
Wow. Dzięki, że mi powiedziałeś. Wczoraj się męczyłem z tym godzinę.
<laughs> Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne. To śpimy dzisiaj, nie? Ale nie, nie mamy wełny.
Nie, a to po co spać? No to co, no?
Mieczyk i jechane.
No to... Pokaż mieczyk. Jak się robi mieczyk, tak się robi mieczyk.
Mieczyk, piękny mieczyk.
No to co? O, ci ościemnia się.
No, ej, brawo. Spostrzegawczy jesteś.
Ty, no to co? Kończymy ten odcinek teraz na tym momencie?
Możemy zakończyć. O, tu ładnie kończę.
No to co? No to komentujcie, może subskrybujcie.
Taki żółty, fajny
Sweetaśny ten żółty guziczek z napisem subskrybuj.
guziczek.
Wduszajcie, nic was nie kosztuje.
W komentarzach możecie jakieś ciekawe pomysły dać, co możemy zrobić w następnych odcinkach.
Możecie obrażać krasnala.
Tak jest, Klapioczka też.
Nie, mnie nie musicie. No to co? No to na razie, nie?
Pozdrawiamy.